Witam Was bardzo serdecznie, tu Magdalena Atkinson z Gene Keys Polska. Chciałam się dzisiaj z Wami podzielić kluczem sześćdziesiątym, który przenosi się z cienia ograniczenia poprzez dar realizmu do Siddhi Sprawiedliwości. Ehm, cień ograniczenia to jeden z tych cieni, które trzyma ludzkość w pewnym szachu, w pewnych restrykcjach i właściwie nie pozwala nam ewaluować. Dla mnie osobiście rok dwa tysiące dwudziesty to właśnie taki rok, w którym, którym na głębokim poziomie wielu z nas to, to odczuwa. Niemniej jednak ten cień istniał i istnieje. I jedyną drogą, żeby poradzić sobie, jest zrozumieć każdy cień i pozwolić mu, by wibracyjnie przeniósł się w inną oktawę. Na poziomie ograniczenia jesteśmy wstrzymani, jesteśmy kontrolowani, jesteśmy, są nam narzucane struktury, które dla naszego bezpieczeństwa mają nas chronić. Dzieje się to na płaszczyźnie prawnej, zwłaszcza. Klucz sześćdziesiąty jest jednym z kluczy akustycznych i dotyczy umiejętności używania języka. Wiemy, jak trudnym jest język prawniczy, jak właściwie to jest język sam w sobie. Tak? Nie każdy go rozumie, nie każdy potrafi się nim posługiwać. Dlaczego doszło do tego, że taki język powstał i dlaczego przeciętny obywatel nie do końca go rozumie? To są takie pytania, które w tej kontemplacji mogą się nam e, same narzucić, tak? E, w pewnym sensie może po to, by ograniczyć dostęp do, do informacji dla ścisł-, ścisłej małej grupy. System sam to stworzył, jedno prawo piętrzy się nad drugim do momentu, kiedy system nie jest w stanie przetrwać. I o tym mówi Richard Rudd w swojej książce, że pomimo, że klucz, cień klucza sześćdziesiątego wstrzymuje nas przed ewolucją, Nie jest, nie jest on w stanie utrzymać swojego statusu quo, ponieważ w pewnym momencie pewne ograniczenia, pewne sztywne ramy muszą pęknąć. I o tym mówi dar realizmu, który akceptuje strukturę, ale adaptuje ją do nowych potrzeb. Na poziomie cienia mamy skostniały system edukacyjny, mamy ograniczenia w życiu religijnym, e, z prawami moralnymi, e, co wolno, co nie wolno, z prawami społecznymi. E, Mamy rozbudowany system kontroli, e, głównie kontroli prawnej. E, Ograniczenia w postaci, no co tu ukryć, naszego własnego umysłu, nasze własne struktury mentalne, które nas ograniczają, które nie pozwalają przebić się innym siłom, które mogą odmienić nasze życie w dużo piękniejszy sposób. Przy czym te siły <laughs> muszą mieć e, możliwość przepływu e, i nieograniczonego e, działania. E, I tutaj objawia się e, dar realizmu w swoim pięknie. E, Osoba z tym darem to z jednej strony mocno stąpająca po ziemi, ponieważ zna sytuację obecną, zna swoje ograniczenia, swoje własne ograniczenia, zna ograniczenia systemu, zna ograniczenia edukacji, zna ograniczenia religii, zna ograniczenia prawne i tak dalej, i tak dalej. Ale z drugiej strony ma w sobie coś, co powoduje, że pomimo przeciwności, pomimo ograniczeń, stwarza warunki do przepłynięcia energii w pewnym sensie wolnej od tej całej struktury. Richard Rudd w swojej książce mówi, że to jest taki element magiczny, jak gdyby osoba z darem realizmu z jednej strony stąpa mocno po ziemi, a z drugiej strony wierzy, wie, że magia istnieje i pozwala zbudować nową strukturę, nowe korytarze, nowe koryta rzek, po to, żeby ta energia spontaniczna, radosna, młoda, kreatywna mogła przepłynąć. W związku z czym osoby z darem realizmu często potrafią zmieniać obecne struktury, te, które były zastane, tradycyjne, zostawić z nich to, co najlepsze, przebudować to, co wymaga przebudowy i pozwolić na przepływ nowych pomysłów.
Bardzo piękny dar, bardzo praktyczny dar i również oddziałujący, przekonywujący nas swoją umiejętnością perswazji i umiejętnością używania języka w taki sposób, byśmy z jednej strony czuli się bezpiecznie, ponieważ są zachowane struktury, a z drugiej strony byśmy czuli um, świeżość i, i um, twórczość i, i przepływ, um, który, który jest intencją e, klucza sześćdziesiątego. Im wyżej przenosi się ta energia, tym dochodzi do Siddhi e, sprawiedliwości. I tutaj niespodzianka. Z jednej strony wydaje nam się, że, że dążymy do tego, tak? W ludzkim, w ludzkim em, takim postrzeganiu, czym jest sprawiedliwość, to, to wszyscy chcemy do tego dążyć, do, do tego, żeby, żebyśmy mieli prawo do wolności, żebyśmy mieli prawo do wyboru em, i żeby jakoś zadośćuczynić za wszystko to, co wydarzyło się niedobrego i tym wszystkim, którzy zostali pokrzywdzeni. Z punktu widzenia ludzkiego tak byśmy postrzegali słowo sprawiedliwość i wiemy, <laughs> że, że wiele osób w ten sposób ten termin e, używa lub nadużywa. Z drugiej strony w energii Siddhi e, to pojęcie nabiera zupełnie nowego znaczenia. To jest uwolnienie się od wszelkich struktur. Wiemy, że Siddhi zawsze jest pewnego rodzaju e, przeciwieństwem cienia i gdzieś, gdzieś się z nim styka. Czyli jeżeli cień jest strukturą, formą, e, ograniczeniem, tak Siddhi będzie wolne od struktury, formy i ograniczeń. W związku z czym zmianie musi ulec definicja sprawiedliwości. W tym przypadku osoby, które miałyby dostęp do Siddhi sprawiedliwości, bardzo subtelnej energii, bardzo rzadkiej w naszym świecie, to byłaby osoba, która jest wolna od ograniczeń czasu i przestrzeni, bo to są tak na dobrą sprawę dwa główne czynniki ograniczające nas w naszym trójwymiarowym świecie. I wiemy z baśni, z legend, z opowieści o świętych, że, że były takie osoby, które potrafiły przenosić się w czasie, które potrafiły przenosić się z miejsca. Mi się nasuwa tutaj postać, którą studiowałam w okresach wczesnego, no powiedzmy późnego dzieciństwa, jako młoda dziewczynka, właściwie dziewczynka jeszcze.
ale już, już szukająca jak gdyby swojej prawdy. Byłam mocno osadzona w kościele i wielką inspiracją był dla mnie ojciec Pio. On potrafił się przenosić w czasie i w przestrzeni. Teraz z perspektywy osoby dorosłej i materiałów, które, które istnieją, z drugiej strony wiem, że w jego historii sam Kościół był wielkim ograniczeniem, ponieważ chciał go ograniczyć i w małej przestrzeni, zamykając, więziąc go. Ale tu nie wnikam jak gdyby w tą, w tą, w tą, w tą historię więcej. Um, Tutaj bardziej chcę jak gdyby przejawić, że, że pojawiali się święci, e, osoby z różnych tradycji, którzy potrafili, potrafili łamać e, przestrzeń i czas i um, ograniczenia z tym związane. I w pojęciu sprawiedliwości tej, tej takiej boskiej nasuwa mi się jeszcze jedna historia, e, którą się chcę z wami podzielić. Mianowicie Richard mówi, że, że ta sprawiedliwość boska to nie jest sprawiedliwość, która pragnie kary lub nagrody, czy jakiegoś zadośćuczynienia czemukolwiek. Sprawiedliwość to wielka miłość. Sprawiedliwość to, to wolność od, od tego, co było i tego, co jest, i tego, co będzie. Um, I mi się tutaj nasuwa wielka, piękna historia, którą niedawno e, słyszałam od e, doktora e, Zakabusza, który zajmując się e, pracą przy umierających, doświadczył wielokrotnie ich e, reportaży e, z drugiego świata, gdy doświadczyli śmierci klinicznej. I e, on mówi o tym, co wiele, mówi o tym wiele książek, mówi o tym wiele doświadczeń, ale to jego i ta jego interpretacja bardzo mi jak gdyby zarezonowała z tym opisem Siddhi Sprawiedliwości klucza sześćdziesiątego. Mianowicie, że po śmierci przyjmuje nas bezwarunkowa miłość. Jesteśmy ogarnięci ogromną miłością, która nie rozlicza nas z niczego, która nie ocenia nas w niczym. Po prostu ogarnia nas, kocha nas takimi, jakimi jesteśmy w całości. I taka jest prawdziwa sprawiedliwość. To jest siła, która wykracza poza wybaczenie, wykracza poza miłość per se. To jest obezwładniająca, przepiękna wibracja, która jest wolna od wszystkich ograniczeń, jakichkolwiek ograniczeń. Także zapraszam Was samych do dalszej kontemplacji. Ehm, A ja oprócz tego stworzę dodatkowe wideo, e, którym będę się chciała podzielić w kontekście roku dwudziestego. Em, ale to jak gdyby oso- osobny temat i, i e, zachęcam Was do, do, do swoich własnych poszukiwań i, i odpowiedzi, co Was ogranicza i jak zaprosić magię i bycie prawdziwym realistą. Realista to ten, który zaprasza magię do swojego życia. Serdecznie dziękuję i do zobaczenia następnym razem.